Ale nietypowe. Jengę w Roblox. X D. Filmy! Dawaj, dawaj, my tańczymy. Ona... Gamonia mamy! Nie ta emotkę. Wow. Ona chyba ten kloca. Wow. Lepiej skakać. Tak. Ja chyba ska będę skakać. Bo to powinno działać. Babcia. Jestem peleryną znowu. Boję się. Jestem super w Robloxie. Nagrywania w studiu. Ja je buduję gry w studiu i z wami będę grał. Musiałem się poświęcić z Robuxami, bo to kosztowało sto Robuxów, ale no nic. Dla widzów to wszystko. O! Dobra, znowu Bell. O! Ej, to jest ten boler <laughs> z Roblox. Gamoni. No. Dobra, no to idziemy z koksem. Eee, czy ten gracz w ogóle ma zamiar nas rzucać? Ten boler z Robloxa? Patrzcie. Wow.
Aha. I pa, jest ten boler. On się poddał. Nie wiem dlaczego. Kto to? Och, och, mam bekona. Na stanowisku gamonia. Te, jen, te kolory jęki są najlepsze. Tak chciałem wam powiedzieć. O, o, coś chyba Bacon tam kombinuje. Bacon okazał się znowu gamoniem. Tak se jak Boler. O, już się pojawił tutaj na ten. Timur. No, oby Timur był ten. Bo Mini to dał nam pograć. Uuu. O. Ono? Aha, ja nie zdążyłem. Dobra. Tą rundą ja wam pokażę, że ja umiem to grać. A to w ogóle nagrywa? Mhm. Mamy moralowską. Nie, to nagrywa się. Dobrze tutaj. Gamoń. No, dlaczego oni nie umią grać? Widzowie. Nie róbcie tego. Dobra, wyjdź tam do dziury. Do nich. Siemano, Klara. Dobra. I zasuwamy to. Dawajcie. Co, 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 co. Wow, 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 hej, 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 hej. Hmm. Hmm.
Aha. Co on właśnie... Nie. Bo ja myślałem, że się pognał, ale on gdzieś się porał. O, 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 o. Gamoniu mały. O, o nie. O nie. Ja wiem, co on szykuje. Boże, Jenka jest taka fajna, ale nie tak, żeby takie coś. A oni dalej się trzymają tą lamusę. Dobra. Wow, ej, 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 ej. Opanuj się, opanuj się. Słuchajcie, mam e, dobrą nowinę i złą. Zła, że e, niedzielę będę mieć komunię, więc nie będzie żadnego odcinku, albo jak ja się wyrobię. A dobra wiadomość, że sobotę wyrusza mój... Wyrusza mój... No jakby powiedzieć, mój... Mój serwer. Moja gra będzie. Będzie spotkanie się z moimi kolegami, przyjacielami, to znaczy, że będzie tam niski, no może, bo ja nie wiem. A też będzie, ale na pewno będzie mój kolega Krokodyl, to znaczy Nikodem i i ulubiony kolega to Felicjan. Felicjan też się ucieszy na widok was. Ale dajcie jeszcze na jego kanale z ten. Z nich i jego widzowie też się będą. Ta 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 wygrywamy to. Nie no. Jupi, wygraliśmy to. Jupi, grywy. Poznań? Dobra. Co? No dobra, będę chyba kończyć.